Już kiedyś o tym mówiłem. Już kiedyś mówiłem na ten temat, na ten temat, czym jest asertywność. Moi drodzy, i czy asertywność jest dobra? Tak, jest dobra. Asertywność jest bardzo dobra i pożyteczna. Nie po to, żeby, nie po to, żeby z kimś bez przerwy dyskutować lub podważać, lub podważać czyjś autorytet. Asertywność jest potrzebna z tej przyczyny, żeby nie, żeby nie dać się w żaden sposób, moi drodzy, wykorzystać. Bo naprawdę wcale nie jest sztuką, wcale nie jest sztuką dawanie się, dawać się wykorzystywać. Sztuką jest to, by się szanować. A jednym ze sposobów, by się jakoś w miarę się szanować, szanować samego siebie, bo ja mówię, mówię tu teraz o szacunku dla samego siebie, to jest to, żeby nie dawać się nikomu się wykorzystać. I jeśli o mnie chodzi, to byłoby na tyle, moi drodzy. Ja się, się z wami żegnam piękną, poranną, jesienną pogodą. Ja się z wami żegnam. Pa!